Today for the Bitcoin price.
Dzisiaj dla ceny Bitcoina.
And yes, guys, something absolutely crazy is going to happen to Bitcoin.
Tak, coś bardzo szalonego wydarzy się z Bitcoinem. Powiem również o mojej milionowej pozycji na wzrosty, która wciąż mam otwartą.
I will talk about my 100 Bitcoin multi-million US dollar trade I am having open on Bitcoin, a long trade.
Przedstawię targety cenowe, a co ważniejsze, powiem wam, co może wydarzyć się z Bitcoinem teraz i w średnim zakresie czasowym.
I will talk about my price targets, but more importantly, I want to talk about what is going to happen to Bitcoin right now in the immediate short term.
Przejdziemy do wykresu i pokażę wam formację, o której jeszcze nikt nie mówił. Nie wiem w sumie czemu nikt o tym nie wspomina, ale my o tym dzisiaj będziemy mówić.
I will go into the chart, show you one price pattern there no one is talking about. I don't know why no one is talking about it. We will talk about it today.
Powiem wam dokładnie, co według mnie wydarzy się teraz z ceną Bitcoina.
I want to tell you exactly what I think is going to happen right now to Bitcoin.
Jak zawsze dziękuję wam bardzo za oglądanie, za polubienie dla nowego ATH, tak samo jak bardzo chcemy zobaczyć nowe ATH na Bitcoinie.
Thank you so much for watching as always, guys. Thank you so much for smashing the like button to the new all-time high, as we want a new all-time high to happen for Bitcoin very, very soon.
Przechodzimy teraz prosto do tematu. Co dzieje się z Bitcoinem?
And now let's go straight into the content. Let's talk about the Bitcoin price. Let's talk about what is going to happen.
I tak, spójrzcie jeszcze na moją pozycję na wzrosty, która aktualnie jest w zysku 187 tysięcy dolarów.
And yes, we will talk about my Bitcoin trade as well. Right now, right here, you can see it's open just the full details.
Jak widać, moja cena wejściowa w ten trade była przy poziomie około 19 100 dolarów.
187,000 US dollars in a profit on this trade.
Tutaj mamy jeszcze kolejne zlecenie, które czeka na odpalenie.
You can see my entry price around 19,100 on average.
Jest warte 21 bitcoinów.
And of course, if you go back, I have the next long order already open, 21 Bitcoin on this trade.
Oczywiście ludzie naśmiewają się ze mnie, mówią, że jestem szaleńcem, ale ja mam ważne powody, aby być w tych pozycjach.
Of course, people are calling me crazy. They are laughing at me. They are almost spitting while laughing. But of course, I have a good reason why I'm this trade.
Tutaj teraz możecie zobaczyć, jak wygląda dokładnie formacja głowy z ramionami.
And here you can see what looked like an inverse head and shoulders breakout. I want to tell you, be cautious, guys.
Tak jak wszędzie i zawsze musimy być ostrożni i czekać do samego końca.
Don't be too quick with it.
Uwielbiam być w byczym nastawieniu, w szczególności kiedy sam mam otwarte pozycje na wzrosty, ale musimy być tutaj bardzo uważni.
I love to be bullish, especially when I'm in a long position myself. But here we have to be very cautious because if we are going in, you can treat it, and this is actually the more conservative treatment, you can treat it as a W pattern, right?
Możemy również to traktować jako formację w kształcie litery W. Jest to podejście bardziej konserwatywne.
I mean, it's not necessarily an inverse head and shoulders.
Nie jest to konieczne, ale jeśli tak, to tutaj byłaby nasza horyzontalna linia oporu, która nie została jeszcze wybita.
If it's a W pattern, you have a horizontal neckline, and we did not break that. Also, we are on a weekend.
Ważna kwestia jest jeszcze taka, że mamy weekend i nie widać tutaj znacznego wolumenu.
Also, the volume is not coming, so be very cautious here. Yes, we broke out, and the price target of this breakout would be approximately around 26,000 something, but we didn't break out on like all the time frames.
Także bądźcie tutaj ostrożni, nawet pomimo tego, że cena przebiła się górą z pierwszej formacji. Potencjalnym targetem mógłby być tutaj poziom około 26 tysięcy dolarów, ale niemniej jednak nie zostały przebite jeszcze wszystkie formacje na wykresie.
We didn't break the both patterns. We just broke the inverse head and shoulders pattern. So if you're going into long position here, you have to be very, very cautious.
Cena wybiła nam górą tylko formację głowy z ramionami.
I'm not cautious because I already went in at 19,000.
Jeśli chcecie wchodzić w takim momencie w trade, to musicie być rozważni.
But if you go in right now, be cautious.
Ja nie muszę taki być, bo moja pozycja została otwarta przy poziomie cenowym wynoszącym 19 tysięcy dolarów.
Also, pulling out the EMA ribbon, you can see, yes, Bitcoin is above it, but we did not flip the ribbon yet.
Również dodając tutaj naszą wstęgę EMA, widać, że Bitcoin jest powyżej, ale nie nastąpiło jeszcze odwrócenie się samej wstęgi.
When Bitcoin flips the ribbon, when it's Monday, Tuesday, when there's volume coming in, and when we also broke the neckline of approximately 21,300 US dollars, this, dear ladies and gentlemen, is the moment when I am going to get much more bullish on Bitcoin in the immediate short term.
Kiedy ta wstęga odwróci się, kiedy będziemy mieć taki dzień jak poniedziałek czy wtorek, kiedy będzie znacząca ilość wolumenu oraz cena znajdzie się powyżej poziomu 21 300 dolarów, to wtedy będzie ta chwila, w której będę w dużo bardziej byczym nastawieniu.
Right now, I'm very, very cautious on Bitcoin right now.
W tej chwili jestem bardzo ostrożny na Bitcoinie.
Yes, I'm in a long position, but I'm not quoting 26,000 something unless we are fulfilling all of the requirements I just mentioned to you.
Tak, jestem w pozycji na wzrost, ale nie cytuję 26 tysięcy dolarów, dopóki nie spełni wszystkich wymagań, o których przed chwilą wspominałem.
And yes, if you are not in a position right now, of course, after the trade is before the trade, there is possibility coming in, but please, dear ladies and gentlemen, wait.
Jeśli nie jesteś teraz w pozycji, to po tradzie jest przed trade'em. Zbliża się okazja, ale proszę, poczekajcie. Mamy już wyższe dołki, ale nie widzimy wyższych szczytów.
We are producing higher lows.
Osobiście bym wchodził po przebiciu 21 300 dolarów, przebiciu poprzedniego szczytu na poziomie 21 600 dolarów i po potwierdzeniu podstawy formacji w kształcie litery W.
We are not producing higher highs yet. I personally would only go in after breaking the 21,300, breaking the previous high of 21,600, and having a confirmation Of the W neckline.
Jak to się stanie, to wtedy bym otworzył nową pozycję lub nawet zwiększył własną na samą górę do 26 500 dolarów.
After this is happening, yes, that's when I would personally open a new trade, or when I would scale up even my own trade to all the way up to 26,500 US dollars.
Wcześniej opublikowałem na Twitterze małpa MMCrypto ze znacznikiem weryfikacyjnym.
I was posting earlier over on YouTube at MMCrypto with the verification checkmark.
Dzisiaj będzie najlepszy dzień Twojego życia.
Today will be the best day of your life. I will retweet it again.
Jeszcze raz to zretweetuję.
This is the profile for good vibes and of course for Bitcoin content and so on.
Jest to profil dobrych wibracji i oczywiście dla kontentu Bitcoina.
It's just beautiful to see how more and more people are joining us here, more than 1 million followers.
Pięknie jest widzieć, jak coraz więcej osób dołącza, ponad 1 milion obserwujących.
This video alone got like 2.8 million views.
To wideo zostało obejrzane 2,8 miliona razy.
It's just crazy, guys. I absolutely love and I love and appreciate your support.
Jest to szalone. Naprawdę kocham i doceniam Twoje wsparcie, każdego lajka pod tym wideo, każde udostępnienie, komentarz.
I appreciate every like on this YouTube video, every share, every comment down below. I will be going down and answer some of your comments down below as well.
Zejdę poniżej i odpowiem na niektóre Wasze komentarze. Oczywiście, jeśli chcesz otworzyć pozycję na Bybit lub na każdej innej giełdzie, to poniżej w opisie mam dla Ciebie kilka bonusowych linków.
Of course, guys, if you want to open a trade here over on Bybit or any other platform, I am having a few bonus links down below.
10 tysięcy dolarów darmowego bonusu, jeśli klikniesz w moje linki.
10,000 US dollars for free if you click my links. The Bybit link alone already grants you almost 5,000 US dollars in free bonuses.
Sam Bybit gwarantuje Ci prawie 5000 dolarów darmowego bonusu. Jeśli tylko zejdziesz niżej, klikniesz link od Bybit, stworzysz własne konto jako doświadczony trader, a po pierwszej wpłacie te bonusy zostaną przyznane, którymi możesz później tradować.
If you just go down below, you scroll below the video, you click the Bybit link as an experienced trader after making your own account, after you initially deposit, you get these bonuses credited and you can actually trade with them as well.
Upewnij się, że jesteś doświadczonym traderem, inaczej kupno i trzymanie jest najlepszą rzeczą, jaką możesz zrobić, ponieważ jak Bitcoin spadnie 50% niżej, to wciąż posiadasz taką samą ilość Bitcoina.
Make sure you are an experienced trader. Otherwise, buying and holding is of course the best thing to do, because Bitcoin goes 50% lower, you still hold the same amount of Bitcoin, right? That is what I wanted to tell you. Thank you so much for watching.
Dziękuję bardzo za obejrzenie do samego końca i widzimy się już wkrótce w następnym wideo od MMCrypto.
Thank you so much for watching to the very end. And we are going to see each other very soon in the next announcement and of course, as always, bye-bye.
Jak zawsze, jak zawsze. Bye bye.